Witajcie, z tej strony Ponguj, a w dzisiejszym odcinku chciałem na szybko powiedzieć trochę więcej na temat mojego Wattpada, tego co tam jest, co tam będzie, co z nim planuję, taka reklama moich dzieł, bo mogę. <laughs> Niedawno wrzuciłem nowy rozdział jednego z fanfików, więc wydaje mi się, że to dobra pora, żeby coś o tym chociaż raz oficjalnie wspomnieć, poza tym co wrzucałem wcześniej na Facebooka. Dzisiaj jeszcze taki łagodny temat, bardziej o mnie, o mojej twórczości, ale nie martwcie się, od następnego odcinka będzie już parę pod rząd teorii FNAF, także nie martwcie się, coś będzie. Zdążyłem już jakiś czas temu wrzucić z dwa filmy w tematyce moich fanfików. No i generalnie rozumiem, to słowo się źle kojarzy ludziom, ale nie wrzucam jakichś randomowych, pustych historii, shipów, animatroników. Moja twórczość głównie kręci się wokół FNAFa, przynajmniej póki co. Ale staram się, żeby wszystko, co piszę, było zrobione jakoś poważnie, żeby to jakkolwiek wpasowało się w fabułę FNAFa lub po prostu pod niektóre teorie. Także tak, czekałem, żeby nagrać ten film do momentu, aż będę miał tam już parę przygotowanych rzeczy. Zdaje mi się, że teraz jest już znośna pora, żeby o tym wspomnieć. W temacie wystarczająco naiwnych zdążyłem już zrobić na ten temat film jakiś czas temu, ale wtedy to tylko linkowałem do dokumentu Google, nie miałem wtedy jeszcze Wattpada. Generalnie miałem masę pomysłów na fanfiki i moje oryginalne prace, ale to tutaj to pierwsza większa rzecz, która mi rzeczywiście wyszła. Jestem z tego bardzo dumny i jest to też powód, dla którego mam jakąś motywację, bo wiem, że jestem w stanie zrobić coś większego. Sam pomysł na zrobienie tego tutaj pojawił się w okolicy wyjścia FNAF 4, ale bardzo długo nie mogłem się z tym zebrać. Ten fanfic jest swego typu inną formą przekazania FNAF 1. Nie jest bazowany na moich teoriach, ale nie będę już wchodził w szczegóły, bo spoilery. Ale są też rzeczy, z którymi na tym momencie całkowicie już nie zgadzam, bo skoro zacząłem to w okolicy wyjścia FNAF 4, to to są dosyć stare teorie. Na przykład nie zgadzam się teraz z tematem mordercy, ale dojdziecie do tego, jeśli przeczytacie. Ten fanfic jest dostępny w wersji polskiej i angielskiej, tak samo jak wszystkie inne FNAFowe. Ja osobiście tłumaczę to na język angielski, ale też pomaga mi w korekcie wszystkich błędów użytkownik Reddita Crimbim. Także da się to po angielsku czytać. Drugim i póki co ostatnim FNAFowym dziełem jest w tym momencie I'm Going to Come Find You, który też już zdążyłem zaprezentować na innym odcinku. Tym razem jest to skupione na jakimś moim koncepcie co do tego, jak miałby wyglądać FNAF 6, ale raczej nie z perspektywy gameplaya, tylko z perspektywy historii. Chociaż miałbym pomysł, jak mogłoby to wyglądać, nie widzę za bardzo, jak wykorzystać ten koncept w tworzeniu gry, zwłaszcza w Click Teamie. No i parę dni temu pojawił się do tego drugi rozdział z 5, które mają być, także zapraszam do sprawdzenia. Trzecie w kolejce, tym razem nie FNAFowe, to Trolle w TARDIS. Możecie kojarzyć to z Doktorem Who, ale głównie to bazuje na serii o tej samej nazwie, Trolle w TARDIS, stworzonej przez Elevena i Serka, to znaczy studio filmowe Grabarz, czyli fanfic na fanowskiej serii na Doktorze Who. Taka sytuacja. No i generalnie z tego powodu Trolle w TARDIS akurat nie są tłumaczone na angielski, bo podchodzą pod polską publiczność. Trzeba by obejrzeć oryginał, żeby zrozumieć mniej więcej. Staram się to robić pod taki poważny humor, czyli w skrócie głupie reakcje i komentarze pod dosyć poważne wydarzenia, czyli czy też bardzo głębokie, poważne motywy złoczyńców. Wydaje mi się, że to mi dosyć dobrze idzie, choć pierwszy rozdział to póki co jedyne, co mi tak naprawdę dobrze siadło, drugi, trzeci takie średnie. Ale do rozdziału czwartego mam już spore plany, jestem pozytywnie nastawiony do tego, co się tam będzie działo. Jeśli chcecie zrozumieć, o co chodzi w tym fanfiku, to jak już mówiłem, polecam najpierw obejrzeć oryginał, bo dużo wyjaśnia w całym tym uniwersum, które to się dzieje. No i może też wyjaśnić parę żartów, także tak. To jest taki bardziej zabawowy projekt, ale też biorę się za niego na poważnie. Szczerze to mam już dwa sezony w głowie, długo z nami posiedzi. Ale to w temacie tego, co już można zobaczyć na Wattpadzie. Mam duże plany na to, co pojawi się tam już wkrótce. Mam w planach takie dwa jednostrzałowce, czyli taki pojedynczy rozdział. Historię o funtime'ach, ten jest praktycznie następny w kolejce. A potem później, jak skończę fanfika ze Springtrapem, to planuję też coś małego fangame'owego, prawdopodobnie z Popgoesa. Później, kiedy zostaną mi do roboty same trolle, mam dwa większe projekty. Takim projektem jest coś, co ma swój tytuł roboczy PPP, który będzie FNAFową historią, taką znacznie większą już od wystarczająco naiwnych. Myślę też nad fanfikiem w temacie One Piece. Grałem kiedyś na forum RPG w temacie One Piece, które umarło, ale naprawdę chciałem ruszyć coś w temacie postaci, które tam zrobiłem, także to się zobaczy. Na ten moment mam masę rzeczy, które chciałbym zrobić na tym swoim Wattpadzie, także tak. Jest nad czym myśleć, szybko mi się te pomysły nie skończą. Także to wszystko w temacie tego, co chciałem powiedzieć na temat mojego Wattpada. Jak już mówiłem, od następnych odcinków będę głównie cisnął same teorie, bo tego ostatnio nie było, za co przepraszam. No ale także tak, dziękuję wam za oglądanie. Jeśli macie jakieś komentarze do moich fanfików, to zapraszam albo tutaj, albo na Wattpada. Dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!